Telekurier Ekstra. Najlepsze reportaże z tygodnia. Niedziela, godzina dwudziesta trzecia pięć. Telekurier. Stajemy po stronie słabszych.
Wiedzą, jak pomagać, dalej chcą to robić, ale w ich przypadku bez pieniędzy zwyczajnie się nie da. Fundacja Stworzenia Bohdana Smolenia potrzebuje państwa wsparcia dla dzieci, z którymi pracuje. O problemie dowiedzieli się studenci Poznańskiego Uniwersytetu Ekonomicznego. Ich fura szczęścia dla nich jest wysiłkiem fizycznym, dla fundacji bezcennym wsparciem wartym co roku kilkanaście tysięcy złotych.
Propagujemy aktywną formę spędzania czasu wśród studentów, a przy okazji też pomagamy Furze Szczęścia, w tym Fundację Stworzenia Pana Smolenia. Dlaczego chcę pomóc w Furze Szczęścia? Dlatego, że to jest bardzo fajna inicjatywa. Możemy się wykazać, możemy pokazać, że studenci to też osoby, które chcą się angażować w społeczność tutaj też i studencką, ale też chcą pomagać osobom potrzebującym.
Tańczę trochę zumbę, aczkolwiek udzielam się w innym zupełnie klubie, ale też chciałam wesprzeć tą super wydarzenie.
No, przyszedłem pomóc, bo również każda pomoc się liczy, niekoniecznie każdy musi tańczyć, a część osób również trzeba tej do pomocy czysto fizycznej i właśnie w tym celu jestem. Nie zatańczę, ale pomogę, pomogę zwinąć, rozwinąć, to też jest ważne.
Od sześciu lat przyjeżdżamy z uczniami Szkoły Życia, szkoły dla osób z głębszą niepełnosprawnością intelektualną, numer sto trzy z Poznania. Przyjeżdżamy spory kawałek drogi, ale to miejsce jest bardzo, bardzo przyjazne dla naszych uczniów.
Konik jest kokardką, nie Natalka? Wykroczy się troszeczkę, hop, o tak. Trzymaj się porządku.
Oni przyjeżdżają tu przede wszystkim ze względu na hipoterapię, czyli na rehabilitację ruchową, ale zyskują o wiele więcej poprzez przyjazdy tutaj. Mogą doświadczyć kontaktu z żywym, dużym zwierzęciem. Część uczniów, która porusza się normalnie na wózku inwalidzkim, może zobaczyć świat z wysokości trochę wyższej niż metr. To jest bardzo istotne. Rozwijają swoje kompetencje społeczne, komunikacyjne i czują się tutaj bezpiecznie i dobrze.
I wyprostowana jesteś, Natalko, ślicznie wyprostowana, ślicznie. I pogłasz konika, Natalka, pogłasz, żeby konik.
My prowadząc te zajęcia widzimy wielkie postępy u, u dzieci, które przyjeżdżają tu czasami latami, bo postępy u dzieci chorych to nie są postępy w ciągu tygodnia, dwóch tygodni czy trzech, tylko to widać po roku na przykład, że, że naprawdę taka forma terapii im pomaga. Nie? Rehabilitują się fizycznie i psychicznie i są zadowolone i szczęśliwe i po to my tutaj działamy. Tak, to, to dajemy konikowi, zobacz. O, zobacz, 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 zobacz. Już pójdź, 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 Klaudia, pójdź.
Założyłem fundację i, no i jest dla dzieci. Po co się to robi? Nie z własnego widzimisię, tylko żeby to istniało. Widzi pan, pies obcy biega mi po podwórku, nie zapraszałem, a widocznie też ma coś do fundacji. Może chce zaszczekać na cześć. To jest zasługa pani Asi, ponieważ ona pracuje głównie w fundacji, bo ja ze względu na brak możliwości chodzenia nie zajmuję się tym, tylko mam twórcze pomysły, że tak powiem.
Wysoko. Wysoko, jeszcze, jeszcze wyżej. Jest. I proszę. No nie jest to działalność dochodowa. E, naszą ideą było to, żeby pacjenci mogli korzystać po bardzo niskich cenach albo w ogóle nieodpłatnie, co też w większości wypadków w tej chwili się dzieje dzięki wsparciu wielu, wielu naprawdę osób dobrej woli. No niestety naszą rolą oprócz pracy z pacjentami jest też zabezpieczenie po prostu strony ekonomicznej, czyli musimy pozyskiwać środki na to, żeby mogła ta instytucja funkcjonować. To jest ta ciemniejsza strona niejako, aczkolwiek spotykamy tylu wspaniałych ludzi w tym, o tak właśnie jak grupa studentów z Fury Szczęścia.
Fura Szczęścia to akcja charytatywna organizowana przez studentów komunikacji w biznesie Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Jako studenci zarządzania mamy szansę sprawdzić się w roli lidera, stratega, osoby, która motywuje grupę do działania. W tym roku Fura ruszyła, żeby zebrać osiemnaście tysięcy złotych na rzecz Fundacji Stworzenia Bohdana Smolenia. Prowadzący zaproponował nam, że zamiast kolokwium czy prezentacji będzie taka forma zaliczenia przedmiotu.
Jest to bardzo praktyczny sposób zaliczania przedmiotu, ponieważ większość tutaj studentów nie miała okazji wcześniej zetknąć się z różnymi prawdziwymi problemami, z którymi człowiek się styka, organizując eventy, poszukując sponsorów. Także jednocześnie robimy coś bardzo pożytecznego i zdobywamy cenną, praktyczną wiedzę z zagadnień, które później będziemy wykorzystywali w naszym dalszym życiu zawodowym.
Jest naprawdę bezmiar dobra i niski pokłon tym, którzy z tym dobrym sercem wychodzą do potrzebujących, bo nie tylko do nas.
Nie rozglądaj się, rzucaj. Tu, no. No.